Cześć, Roken z tej strony. Witam was w pierwszym materiale z Diablo 4. Siedzę dziś nad ranem mocno niewyspany. Udało mi się pospać, w zasadzie udało mi się. Sam się do tego doprowadziłem, spałem może, nie wiem, 3 godziny, ponieważ zacząłem punktualnie o pierwszej w nocy. I grałem prawie, że udało mi się dobić do levelu 20 na druidzie. Także całkiem, że tak powiem, owocna sesja. No ale cóż, tutaj tak naprawdę nie jest to żaden rekord, ponieważ gdybyśmy chcieli naprawdę raszować, to w 20 można wbić w niespełna godzinę bez problemu. Natomiast ja, że tak powiem, pomimo <laughs> pierwszych takich planów, żeby wycisnąć właśnie jak najwięcej wbić level, no to siłą rzeczy popadłem, że tak powiem, w eksplorację mapy, którą niby już znałem, tak, bo z beta testów. Natomiast no tak się jakoś zdarzyło, że odpłynąłem trochę od głównego questu, postanowiłem zrobić dungeon, odblokować pierwszy aspekt od razu, porobić trochę questów pobocznych i stwierdziłem, że w sumie się pobawię, nie będę aż tak raszował. Pozwiedzam sobie te części mapy, które mniej eksplorowałem w becie, a w zasadzie je skipowałem, lecąc bardziej questem głównym. A do questu głównego w zasadzie wróciłem już pod koniec, czego w tym materiale nie zobaczycie. Zresztą ten materiał, jak sami widzicie, jest telegraficznym skrótem, 12 minut, blisko 3 godzin, no prawie 3 godzin rozgrywki. I w zasadzie, jeżeli chodzi o akt pierwszy, to przez większą jego część tak będzie. Chociaż w zasadzie chyba zacznę już nagrywać w pełni od przekroczenia jeziora. To znaczy po tej głównej walce, czyli w zasadzie to, co znamy mniej więcej z pierwszej bety do levelu 25. Tak mi się wydaje, że mniej więcej postaram się do tego miejsca dobić jeszcze, wrzucając takie szybkie skróty telegraficzne materiałów, a potem zacznę już robić bardziej taką właściwą dokumentację, ponieważ od tego momentu w zasadzie będzie to dla mnie nowy content, to znaczy rzeczy, których nie widziałem dotychczas, więc też wiadomo, że nie będę skipował tak dialogów questów pobocznych, bo tych, które już znam, a będę bardziej, że tak powiem, skupiał się na tym, co się dzieje w fabule, bo to, co dziś w zasadzie oglądamy, czyli ten telegraficzny skrót 12 minut, to jest to, co wszyscy dobrze znają, ja też dobrze znałem i robiłem już przynajmniej kilka razy na różnych postaciach w trakcie bety i stwierdziłem, że ani dla was to nie jest ciekawe, ani też specjalnie dla mnie kolejny raz nagrywanie tutaj wszystkiego i komentowanie tych materiałów nie ma większego sensu. Obrałem trasę bardzo dziwną, bo w zasadzie krążyłem, porobiłem, wiem mniej więcej, gdzie na mapie już są różnego rodzaju jakieś questy i eventy i nawet przed odblokowywaniem, na przykład wejściem do Kiowosadu, to już porobiłem trochę tych eventów na mapach i tak dalej, więc w zasadzie wszedłem do miasta prawie z levelem 8, czy przepraszam, 7, i w zasadzie Potem też z mieście wziąłem kolejne questy, popchnąłem też oczywiście quest fabularny odrobinę i ruszyłem, że tak powiem, pełnym ogniem dalej robić questy poboczne i w zasadzie zadania, które gdzieś tam już znałem z bety. Także tak jak mówię, no moim zdaniem tutaj nie ma sensu się skupiać specjalnie na takiej kronikarskiej dokładności, bo tak jak mówię, no jest to content, który znamy. Z fajnych rzeczy, start bardzo płynny, oczywiście wiadomo, że jest na razie start to tylko dla osób, które wykupiły Ultimate, więc zakładam, że jest to, myślę, że w sumie nie taki mały procent, bo z tego co widziałem nawet po liście znajomych z Diablo, to sporo osób grało, więc widzę, że tą wersję Ultimate najdroższą naprawdę sporo osób zakupiło, zwłaszcza że dosłownie nawet nie przed dzień, tylko na ostatnie godziny w zasadzie, czy kilkanaście godzin przed premierą, tą wersję Ultimate, odblokowaniem w zasadzie jej, no wczesnym dostępem nazwijmy to, bo to nie jest oficjalna premiera, tylko wczesny dostęp, w zasadzie można było w różnego rodzaju promocjach na różnych stronach ustrzelić tą wersję Ultimate nawet za 100 kilkanaście złotych, z tego co widziałem, chyba na Kinguinie przez jakiś czas była, tylko zeszły te klucze. Była też jakaś wersja z Microsoft Store'u, która też była super przeceniona. Dostawaliśmy ofertę z Microsoft Store na bodajże też 130-150 złotych, coś w tym zakresie. Więc podejrzewam, że sporo osób na ten ostatni moment się jeszcze szarpnęło, czekało właśnie na tego typu promocje i mądrze zrobiło, bo zaoszczędziliście, niektórzy zaoszczędzili, podejrzewam, 150, nawet ponad 200 zł. W każdym razie <clears throat> dużo osób tę wersję Ultimate posiadało, co też świadczy o tym, że gra jest naprawdę faktycznie ten serwer Slam Blizzard przygotował dobrze, bo w zasadzie żadnych problemów nie było. Ja w zasadzie miałem jednego disconnecta i wynikał po prostu z tego, że pieprzone UPC jak zwykle na początku miesiąca przeładowuje dynamiczne adresy IP i najzwyczajniej w świecie po prostu restartuje tym samym połączenie. I oczywiście musieli to zrobić o 2 w nocy, czyli godzinę w zasadzie po uruchomieniu <laughs> serwerów Diablo. I akurat przypadło to na moment, kiedy byłem w dungeonie, więc jeżeli ktoś z was mieszka w Warszawie i ma jakiegoś operatora, który nie robi takich numerów, że przeładowuje IP i robi restarty w jakichś durnych godzinach, to może dajcie znać, bo szczerze mówiąc jestem prawie 15 lat z UPC, ale zaczynam mieć ich pomału dość, zwłaszcza jeżeli chodzi o prędkości, ale także to, że oczywiście to szybki i porządny internet jak najbardziej, ale obsługa klienta jest generalnie słaba i zastanawiam się, czy na jakiś może światłowód nie wskoczyć w Orange, czy coś takiego, więc jakbyście mieli tam jakieś informacje, to dajcie znać proszę w komentarzach. Chodzi oczywiście o Warszawę, jeżeli wiecie, znacie. Okej, jeżeli chodzi o samą grę, no to tutaj w zasadzie też już bardzo dużo powiedziałem, więc w zasadzie nie ma co się powtarzać. Natomiast jest naprawdę dobrze. Gra wciąga niesamowicie, no ale to już, że tak powiem, było wiadomo od bety. Gra się bardzo przyjemnie, jest to w końcu Diablo.
Jeżeli mam być szczery, to wciąga tak niesamowicie mocno, że aż jestem zdziwiony. Chyba po prostu brakowało mi tego uniwersum, tak? I fajnie jest znowu do Sanktuarium powrócić. Nie da się ukryć, że ostatnie godziny do pierwszej w nocy siedziałem jak na szpilkach, co szczerze mówiąc było dla mnie bardzo miłym doświadczeniem, bo dawno nie miałem, nie było takiej wyczekiwanej premiery jakiejś gry, to znaczy, że czekałem faktycznie na premierę gry i nie mogłem się doczekać, żeby móc w nią po prostu zagrać. Trzeba przyznać, że Blizzard dobrze wie, jak budować napięcie i jak na tym ugrać sobie jak najwięcej. Widać też już po interfejsie, że będzie sklep z kosmetykami, widać, że będzie sporo różnych mechanik, żeby wydębić od nas jeszcze hajs w międzyczasie tak zwanym, czyli pomiędzy DLC jakimiś oficjalnymi. Będą to oczywiście kosmetyki, tam wiadomo też o tych wszystkich season passach i tak dalej. Natomiast to wszystko i tak, a no właśnie też widzę, że mi wydropiła jakaś tam legenda nawet. Jedna, jak buty, słabe bardzo, no ale miło, miło, że chociaż jedna w ciągu 3 godzin wydropiła. Jeżeli ma być taki drop rate w przyszłości, to mnie to szczerze mówiąc bardzo cieszy, bo uważam, że jest to, no, jest to fajne, jeżeli te legendy faktycznie nie są jakieś super, super popularne. Oczywiście gram na randze świata 1, tak jak zapowiadałem. I z tego, co też widziałem, to była chyba dla mnie najciekawsza rzecz i często spoglądałem, może gdzieś tam na materiale to zobaczycie, chociaż sporo materiału jest po prostu przyspieszona praktycznie do pokazu slajdów, gdzie pomijam po 20 nawet czy 30 minut materiału ściśnięte do kilkunastu sekund. W każdym razie widziałem, że bardzo jest to podzielone, jeżeli chodzi o to, kto na jakiej randze świata działa, jeżeli chodzi o moją listę znajomych, bo było sporo osób, które grało na jedynce i sporo, które grało na dwójce. I co jest bardzo ciekawe, po 3 godzinach rozrzut między levelami był mediana, że tak powiem, była bardzo zbliżona. To znaczy z tego, co widziałem, dużo osób grało na przykład czarodziejką na dwójce i podejrzewam, że jest to jedna z nielicznych klas na ten moment gry, które faktycznie są w stanie ten rangę świata 2 lecieć w takim tempie, które w zasadzie no, sprawia, że granie na randze świata 1 nie ma sensu. Natomiast jeżeli chodzi o druida, który w zasadzie dopiero tutaj, czyli pod koniec pierwszego tego wieczoru, kiedy zacząłem dobijać już tam do chyba 18 czy 19 levelu, z tego co pamiętam, chyba dopiero na tym etapie zaczyna nabierać takiej trochę mocy i pazura i zaczyna się faktycznie przez ten content człowiek szybciej przebijać. Także no, jest to też na pewno Na pewno jest to też jakaś... Nie ma na razie takiej dużej różnicy. Jestem ciekaw, jak będzie się kształtowało to w ciągu kolejnych dni pomiędzy tymi, którzy cisną non-stop, bo ich obserwuję, po prostu widzę, które osoby siedzą nawet teraz, tak? Ja wstałem, odprowadziłem dziecko do przedszkola, zaraz zaczynam pracę i w zasadzie widzę, że te osoby cały czas od pierwszej siedzą i podejrzewam, że będą siedziały gdzieś do wieczora, może gdzieś tam w okolicach lunchu sobie zrobią przerwę pewnie na 2-3 godziny, żeby odespać i wrócą do gry. Więc jestem bardzo ciekaw, będę obserwował ich levele i jaki będzie rozrzut na dalszym etapie, bo na przykład jeżeli się okaże, to jest akurat dobrze, że są takie no-life'y <laughs> i mam ich gdzieś tam w liście znajomych, bo jeżeli na przykład się okaże, że oni grają bardzo podobną ilość czasu, a jednak na tym randze świata 2 uciekają z levelem, to być może warto będzie pomyśleć o tym, żeby się przestawić. Ale tak na razie, szczerze mówiąc, ta ranga świata 1, ja nie czuję jakiejś bardzo dużej różnicy pomiędzy tą rangą a rangą 2, jeżeli chodzi o poziom trudności. To znaczy, na tej jedynce gra się bardzo przyjemnie. Walki z bossami nie są może jakieś super trudne, są faktycznie odczuwalnie szybsze, natomiast poziom trudności nie jest jakiś dramatycznie niższy, szczerze mówiąc. I gra się bardzo przyjemnie, gra nadal, nie mam takiego poczucia, że po prostu gra nas pcha do przodu, po prostu na takich sankach łatwej rozgrywki, tylko wręcz przeciwnie, daje nam takie poczucie satysfakcji, jeżeli chodzi o te walki. Także ten ranga świata 1 jest spoko. Nie wiem, czy Blizzard tutaj jeszcze czegoś na ostatnią chwilę nie próbował zmieniać i trochę tych rang właśnie nie podboostować. Nie wiem, musiałbym to sprawdzić, wchodząc na rangę świata 2. Może to dziś wieczorem zrobię, zobaczymy. W każdym razie, żeby nie przeciągać, na razie to będzie wszystko. Jeszcze przynajmniej ten materiał będzie nazywał się Day 2 po prostu, tak jak ten nazywa się Day 1, czyli dzień pierwszy czy tam dzień drugi. I podejrzewam, to też będzie jeszcze taki materiał telegraficznym, będący takim lekkim telegraficznym skrótem, a potem już zaczniemy się bawić w taki relasowy let's play, gdzie ja po prostu będę miał i kamerkę w rogu ekranu i będę na bieżąco komentował to, co się dzieje. Też będę znacznie spokojniej grał, to znaczy nie będę tak skipował dialogów i tak dalej, bo tak jak mówię, dla mnie pojawi się po prostu nowy content. I cóż, żeby nie przeciągać, bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale, podejrzewam, który pojawi się gdzieś koło soboty wieczorem, nie, pewnie myślę, że w niedzielę. Myślę, że tak, trzeba przyjąć, że nawet na bank <clears throat> będzie to niedziela. Także jeszcze raz, do usłyszenia wkrótce. Cześć!